Pokaż, na co ci stać, ale nie jeden raz.
Dobra, to pokazuję. Zdejmuję spodnie.
Pokaż pindola.
<laughs>
Raz, dwa. Nie ma pierdolenia.
No to już patrz Messenger. <laughs>
O kurde. Żeby Krzyśka nie widziała.
Takie rzeczy?
Ej, dołączyłem do waszego klanu.
Witamy, witamy.
Jezu.
A co to jest UW?
To jest ultra wojownicy ultrasi.
O ja pierdolę. Dobra, ja idę do Olsenowego klanu lepiej.
Quiet and Deadly.
A jak?
Kurwa, QAD. To jest.
To jest klan, to jest klasa.
Ja to nie godzien.
Ja pamiętam, jak kminiliśmy nad tą nazwą, kurwa.
No.
Ja chciałem Brooklyn Boys.
No bo ale to było za bardzo podobne do Polish Boys i...
Właśnie.
No właśnie.
A ja chciałem Brooklyn Boys. U mnie jest 16:04, ile stopni? 11 stopni Celsjusza.
Ja na przykład bardzo nie lubię tej mapy.
A ja właśnie ją lubię bardzo. Bardzo, bardzo.
A nas w ogóle to nie interesuje, Hubert, czy ty lubisz, czy nie, tylko masz grać, kurwa.
Nie blisko.
Nikt środek generalnie. Powiem ci, że się cię...
Po flashu.
Ktokolwiek był starczą, przestraszyłem się go strasznie.
O!
Olsen.
Oni z respa nie wyszli.
Dwóch tam jest, dwóch tam jest.
Ej, zabrali nam tego.
To jak pilnujecie, kurwa?
Zabiłem, ale będzie chyba brał dalej. Gdzieś na respie.
O kurde, przy ciężarówkach jeden.
A, kurwa! Ale go zjebał.
Nice.
Lekko, kurwa. Patrzcie, dołączyłem do klanu i od razu.
Tak jest.
Ty masz jakieś kolorowe gówno.
Jakoś tak idzie lepiej.
Ja go tak już tam obiłem, Hubert, że...
Kolorowe gówno. <laughs> Zresztą to jest kamuflaż morski.
Ja nie wiem, jak on mnie w te plecy nie zabił, ty.
Się zlewa z koralowcami i wodą.
O kurwa. Zraszował środek. Dwóch w środku zraszowało.
O kurde. No.
Ja pierdolę, panowie.
Pomogłem.
No to jest to
Jeszcze jeden, a to Olsen, dobra, ja będę ratował.
Dawaj, lecz.
Dzięki.
Olsen po polsku powiedział, co za oferma.
Jesteście zajebiści.
Dziękuję.
Ten
Nie ma sprawy.
Ktoś jest na Prisonersie tam szubienice?
starczy gra.
Ta, ja jestem, był jeden.
Nie jesteś.
Mam jednego. No i jeden znowu w tym samym miejscu kampił na respie.
Okej.
A on jest głupi tam, kurwa.
No on jest pojebany. Jestem oburzony jego grą.
On tam normalnie siedzi w rogu cały czas.
Siedział za drzewem i co?
Czeka, aż mu kurwa kokos na łeb spadnie.
No.
To jest achievement za to.
Dobra, słuchajcie, rzucam ten. Ja proponuję tak, rzucam BSP i saczujemy szybko tego gościa na szubienicę.
Okej.
Ja mam straszne lagi.
Dobra, ale ja tylko na środek zerknę.
Tam środek tutaj. A, ktoś tu jest?
O, czekaj, będzie nas chyba obiegał jeden.
Dobrze.
Ja spróbuję dojechać tego, co tutaj widzieliśmy na radarze. O, Olsen, blisko. Kurwa, ubezpieczał go z góry.
Ale mi
Nie wierzę.
tak jakby grę skraszowało.
Waszym szubienica jest.
No tak dziwnie trochę też przez chwilę było.
No nie wiem, no mi to zostało.
Dobra, saczuję go. Saczuję go.
U góry chyba biega.
Ja pierdolę.
Ale kurwa lagi, Hubert, masz. Jezus.
Nice.
Ajajaj.
Szubienica jeden.
Ja nic nie widzę, nie? Ogólnie.
Hubert, jak kogoś zabijesz, to jesteś przechuj.
Na naszym respie jest.
Aj.
Ja go nawet nie widziałem.
Kampi na respie, kampi na naszych ciałach.
Ej, ale z killcama normalnie to wyglądało.
Dzięki.
To on tam będzie kampił chyba. Tam w tym wejściu, jak się nie mylę. W tym wejściu po prawej uważaj.
Na moim trupie.
Okej, nie ma.
To ja.
Słyszę go gdzieś w domku na środku.
Aż kurde.
Nie, to jednak nie.
No patrz, podnoszą się na szubienicach chyba.
Tak.
O, dzięki.
Ta szubienica dwóch.
Oho.
Szubienica w bramie.
Co to jest na szubienicach, kurwa?
Tam po lewej, bo jakby w środku.
Ryzykujesz? On tam patrzy. Za sianem.
Thanks for that.
O kurwa!
Decoy mine set.
Jasny chuj.
Is that all you've got?
Za tobą Konrad będzie? Nie? To przepraszam, mój błąd.
I will not let you die.
Dziękuję.
Dobra.
Jest tu koło mnie.
Idę do ciebie?
Na górze chyba.
Czas, panowie.
Kurde, nie trafiłem go, no, u góry biega.
Kurwa.
<laughs>
Kurwa.
Na moim ciele leży. On się położył u góry gdzieś chyba.
Nie mają czasu.
Reloading.
Oni muszą przecież ekstraktować.
Czas, czas, czas. No.
To nie my musimy?
A nie, my musimy, kurwa.
O tak, no leży.
Kurwa.
Zara, to ile?
Oni muszą ekstraktować.
Ile punktów dostaliśmy? Dostaliśmy coś?
Nie no, 50.
Ej, ja mam taki...
No nie wiem, straciłem w ogóle rachubę, bo kurwa przeleżałem całą rundę.
<laughs>
Slade.
Okej, jeden leży. Pójdę na górę, Olsen będę z tego okienka nad dupcą.
Ekstra.
Decoy mine
Zajebiście.
Był jeden. Tak?
Deny, jak tam?
Ej, kurwa, tu na blisko.
Idę po
Deny, bierz go, bierz go, Deny.
Changing mag.
Hehehe, nice.
Zajebiście.
This round is us.
Tak jest.
Nożyka, tak jest.
O, kurde, Olsen.
Człowieka.
Jeszcze <laughs> poprawka starczy.
<laughs>
Łokietka. Ja idę zrzucać tego.
Ciekawe jak się... Ja bym na takiej tarczy zjechał, kurde, zamiast na sankach. UAV.
Requesting recon flyover. Throwing a stunner.
Co za ład tu by.
To się nic nie dzieje.
Dane, nice.
Changing mag.
O kurwa! O Jezus Maria. Widziałeś, Olsen, gdzie mnie zabił, nie? W bramie.
Switching mags.
Ostatni w bramie.
Leży z bramy.
A, leży, dobra. So sorry, to nie będzie ostatni.
A ty, mam ich, dobra. <laughs> Ominąłem ich w ogóle.
Ja już, kurwa. Jaki wynik.
Ale jedziemy.
Rozkład jazdy, jazda z kurwami.
No ja.
Tak.
<laughs> Tak jest.
Nasze hasło na mundial.
Tak jest.
Tylko najgorzej jak się odświeży stronę człowiekiem.
No.
Gość ma taki mikrofon, teraz na głośno mówiąc, gość ma taki mikrofon, jakby siedział kurwa w tym, w samolocie, co ma te turbośmigłowe silniki, kurwa.
<laughs> Jak to dokładnie jesteś w stanie określić, Mateusz? Może jest tam.
Opisałeś w chuj, nie?
No bo to trzeba dokładnie.
Ja sobie wyobraziłem całą sytuację, nie? Jak ten chłop może grać, kurwa, w koda?
Ja nawet wyobraziłem sobie kolor tego samochodu.
<laughs> Mogę wziąć bombę, raszujemy A?
Tak.
A.
Olsen, gdzie ty chcesz wyjechać z tego Javelinem, ty?
Ej, na mida. <laughs>
A, wprost.
Na środek, on czasami trafia, zdziwiłby się teraz gość na środek dostanie, kurwa, z tego Javelina.
Jest! Tarczownik, palę go!
Sam tak żryj, kurwa.
Dwa.
Spaliłeś go.
Spaliłem go, jadę dalej.
Idę z tobą.
Lecimy.
Dobra, podkładaj, podkładaj, mistrzu.
Kurwa, mnie spalili.
Flance.
Podkładaj, mistrzu. Dobra, zajebiście.
Uy, plecy już.
Wiadomo.
Tak się pozamienialiśmy. Nice.
Jeszcze jeden.
Kurwa, ale zes.
No, Kondi, powiem ci.
Była wojna.
Bo wlazł mi na śmietnik, a nie chciałem na śmietnik wchodzić.
Byłem świadkiem tego. Ale nie powiem nikomu, spoko. To się wytnie.
Dobra, dobra.
Ale był mocno obity, ten jeden strzał.
Search and destroy.
Co teraz?
No teraz już to pewnie nie zadziała.
Saber 1, set a charge on the target and
Dobra, to chodźcie na B powoli. Będziemy
To trzeba teraz na spokojnie.
graduacyjnie to zrobimy.
Secured the bomb.
A na prawo biegnie, na.
Ej, panowie.
O, ładnie.
Zajebiście.
O, widzisz? Śmiałeś się z Olsena, kurwa.
No.
<laughs>
Tym mogę nie trafić.
No nie. Na midzie może snajper wychylać z lewej.
Będą w tym budynku na pewno.
Był tu.
Ajajaj.
We have the device.
Dwóch jest przy bombie.
To już mi da zraszowali tam.
Kurwa, ale skurwiłem.
W garażu.
Nice.
Dobrze.
Bomb secure.
I nice.
Dobrze.
Zajebiście.
Olsen, kurwa, zajebał wszystkich w tej rundzie. Bębnowy magazynek i nara.
Nie.
RPK z tłumikiem i z magazynkiem bębnowym.
Search and destroy.
<laughs>
<laughs> Dobra, idę na pierdolę to.
All Saber, detonate the target to win. Friendly UAV on station.
A jeszcze raz spróbuję ich tam rasznąć.
We've secured the bomb.
A to ma odrzut, ja pierdolę.
Jest mi coś? Wychyla się.
Nice.
Nice.
Kurwa! Jebany tarczownik zasrany, zapierdolony chuj, pojebany głupi.
Jest tu ten czarczownik.
Coś tu może być.
Jest tu ten czarczownik. Trzeba z dwóch stron trzeba go zajebać. Dany?
Nice. Ale go sprytnie, kurwa, Olsen zrobiłeś.
Dobrze, po łydkach, kurwa.
Ładnie, co?
No.
Ładnie, nie?
Po łydkach, no.
To było dobre, też mi się to podoba.
<laughs>
Bo Olsen ogólnie jest sprytny chłopak.
Bardzo dużo ludzi biega w takim stroju, nie?
Za niego trzeba zapłacić, więc to już to takie totalne pojeby grają.
Pierdolę. Właśnie widać, jaki mit idzie.
Dobra, ja rzucam ten.
Co rzucasz?
Co tego, no. Care package.
Care package'a?
No.
Okej.
Nice.
Tam jest tarczownik, to jest tarczownik, jak dasz radę go zastanąć.
Ale dwa heady poszły, kurwa.
A, tam jest snajper na daleko.
Biorę UAV.
O, no dwóch, trzech tam chyba jest.
To nie wszyscy snajpią?
No. Już się rozbiegają.
Jeden na pewno. <laughs> Tak, tutaj jest dwóch przy respie.
Dobra. To jest ciężko kogoś zabić, jak się gra z Olsenem.
Zdążyłeś podnieść postaćkę? No.
Coś w tym jest.
Ja nikogo teraz nie zabiłem.
Dałeś nam jedną.
Wszystko oczywiście zwalacie na biednego Olsena.
Prze.
Wygraliśmy przez Olsena, przegraliśmy przez Olsena.
Tak.
Kto zwala, ten zwala na Olsena. Ja nie wiem, Mati, co ty masz za fetysze.
<laughs>
Olsen lubi.
O, chyba że.
Tak. Bukakę.
O kurwa. <laughs> Dobrze idzie, kurwa.
Gdzie idzie?
Gdzie on był?
Obiega tam. Tego od pit stopu. Na B już jest.
Nie wiem, teraz leży.
Ale wypadek.
Biegnę Tomek.
Mam go.
A, dobra.
Szkoda, że to nie był ostatni kill.
O.
Nie wiem, co on tam robi.
Co tam się stało?
No nie wiem, zobaczycie sami, mógł mnie zabić spokojnie, nie wiem, co on tam robi. Chyba sobie tam kubkę strzelał w narożniku.
<laughs> Tak wygląda trochę.
Bo jest tutaj
Szkodziłeś mu, wejasz, wstydź się.
To jest chyba jedyna gra aż tak realistyczna, że masz kurwa wskaźnik <laughs> zapełnienia jelita.
O kurwa.
I moja postać musi czasem się zatrzymać. Au. Chyba z jeden już mida zraszował, uwaga.
Tarczownik obiega ten, tam gdzie pit stop. Od B.
Biegnę.
Jest przy B, tam u siebie.
Pomóc.
W oknie.
Na B jest jeden.
Co to jest klucz?
O Jezu, ale świnia kampi.
A.
Leży tarczownik? A.
Na B biega cały czas.
Tak.
Na B biega? A będzie ktoś na respie, czy już raczej nie?
Tak no.
Ciężko stwierdzić.
Ale tu leży kurwa jebana.
No leży, dosłownie leży całą rundę, tam mnie też zajebał.
Kurwa, ja wyjechał z tym. Kurwa.
Jakie zderzenie drzwiach.
I ten biały taki wariat został.
To jest tarczownik jakiś? Mam nadzieję, że...
Nie, nie, nie.
Chyba nie.
Aaaa!
Ale ci mignął, ja go nie widziałem.
Ajajaj.
No ale w ogóle z jego kultury Kondiego brzeg nie przepuścił. Nie wiem, co to za młodzież niewychowana.
Tak, a ja byłem wychodzący.
Ale mu celownik lato, o Jezu.
<laughs> UW.
Wstyd. Dobra, crashujemy A i kończymy zabawę, kurwa.
Dobra.
Dobra.
Kurwa. Jeden nam zraszował, może być plecy.
Dobra, trzymam.
Cholera wie, czy to był ten, czy ja innego widziałem.
Jest, jest, jest tam, no.
Jest, widzę go.
Super.
Gonię go. Zabił mnie.
Co ty myślisz, to masz?
Plantuję.
Dwóch jest na naszych plecach.
To z tego, jak już bomba podłożona.
Biegnie tam do ciebie.
Nice. Chyba? Słyszałeś. Zajebiście. Czy to był...
Co ty gadasz, był tu?
Ładnie.
<laughs> O kurde, ty.
Wyszedł, wiesz? Ale ciepło już będzie.
Ja zobaczyłem Huberta i się cofnąłem. <laughs>
<laughs> Ale ponera.
10-1. <laughs> I teraz jeszcze Hubert cię uratował. No grubo.
<laughs>